A powiesz mi jeszcze, jak wygląda wasza pierwsza randka?
Tak, parę dni przed pierwszą randką Wojtek zadzwonił do mnie. Właśnie ja wróciłam z Ameryki na kilka dni, miałam tylko właśnie zapakować kilka rzeczy i wrócić z powrotem, bo tam mieszkałam, miałam tam walizki, jeszcze miałam kilka koncertów, więc pierwsze co włączam telefon, już widzę nieodebrane połączenia z jakiegoś numeru. No i dzwoni ten numer od razu, pierwszy kto. No i właśnie się wtedy przedstawia, że to jest Wojtek Szczęsny, że on tutaj ma do mnie jakąś sprawę i tak dalej. Ja myślałam, że to jest jakiś menadżer, bo on mówił wtedy o Robercie Lewandowskim. Ja nie wiedziałam, kto to jest Robert Lewandowski, ale brzmiało to, że jest to jakiś, nie wiedziałam, czy to jest ktoś ważny, jakiś, wiesz, z jakiegoś kręgu sportowego, czy nie, ale mówił właśnie, że dla Roberta i że on tutaj ogarnia jakieś życzenia i tak dalej, bla, bla. I on tutaj by chciał się ze mną spotkać, żebym ja tu coś nagrała i tak dalej. Ja mówię, wiesz co, przepraszam cię, ale w ogóle nie mogę teraz rozmawiać, bo jestem na paznokcie, dopiero wylądowałam.
Olałaś.
Tak, i wiesz, i on mnie męczył mi, proszę, rozpatrzy moją prośbę pozytywnie. I potem dopiero się dowiedziałam właśnie, że to jest Wojtek. Mówię, taki przystojniak, wysoki, wiesz, fajny chłopak. No i wymodził tą randkę, więc parę dni później podjechał pode mnie i poszliśmy na sushi. No i spędziliśmy wspaniały wieczór, ale wiesz, to nie jest tak, że od razu się zakochałam, tylko mówię, fajny chłopak, wiesz, wysoki, inteligentny, poczucie humoru, no to wiesz, to kto śledzi Wojtka, jego wywiady, to wie, że to jest po prostu taki żartowniś, więc no poczucie humoru to po prostu mnie rozwaliło. No i co? No i tak jakoś, kurde, chodził, chodził, wychodził, no.